Dzień dobry. Witam Państwa. Witam w poniedziałek. Jest mi bardzo miło, że razem rozpoczynamy ten weekend. Przepraszam. <laughs> Przepraszam, ten cały tydzień, który, który nastąpi, a weekend, proszę Państwa, to wszyscy czekają już od poniedziałku. Proszę Państwa, zaskoczyliście mnie wczoraj, przedwczoraj i trzy dni temu, i cztery <laughs> dni temu. Ja zostałem zasypany po ostatnim programie e, komentarzami odnośnie pasty do zębów. <laughs> Powiem Państwu, że naprawdę tej ajurwedyjskiej, o której mówiłem, e, tego, to było ponad siedemset komentarzy, a pięćset chyba dotyczyło tej pasty. Proszę Państwa, ja odpowiedziałem ponad stu osobom tak samo, więc proszę przeszukać sobie te odpowiedzi moje i tam jest napisane e, dokładnie, co to jest za pasta, <laughs> ale już chcę temat skończyć. Jeszcze ją Państwu pokażę. <laughs> Tu jest firma, ok. E, I, I to jest to. I już do tematu e, po prostu nie wracamy, jak to się mówi. E, to są tematy, no, które jakby zmienimy. Niech będzie tak. E, proszę Państwa, albo inaczej. Jeszcze można zmienić e, na to, co było w tytule. Za chwilę przejdziemy do tego tematu, tematu moskiewskiego, bardzo, bardzo interesującego, proszę Państwa, tematu, więc nastawiam się na to, bo temat jest niesamowity, muszę Państwu powiedzieć, nie mogłem w to uwierzyć, dotyczący właśnie Moskwy. Natomiast na początku, w związku z tym, że w swoich programach praktycznie nigdy jeszcze nie mówiłem o papieżu, ale dotarłem do bardzo ciekawych wydawnictw wydawanych w Watykanie, które śledzą jakby papieża i ruchy papieża i to, co on mówi non-stop dwadzieścia cztery godziny na dobę, i natknąłem się na coś, z czym chciałbym Państwa dzisiaj zapoznać. Otóż w Watykanie papież był, bardzo dużo udziela wywiadów online, jest w bardzo wielu miejscach i jakby mówi różne rzeczy. I zainteresowała mnie jedna rzecz, która, którą chcę Państwu odczytać. Co papież powiedział? I proszę sobie to zapamiętać, dlatego że to są rzeczy bardzo istotne i pasują mi, wpisują się w dzisiejszą rzeczywistość. To, o czym my tutaj właśnie mówimy, o czym Państwo rozmawiacie. Aby bronić, powiedział papież, aby bronić podstawowych praw człowieka, potrzebna jest odwaga, i determinacja, podkreślił papież Franciszek w przesłaniu wideo z intencją modlitwy za miesiąc kwiecień, opublikowanym przez ogólnoświatową sieć modlitewną papieża. Jest taka sieć, nawet nie wiedziałem. Mam na myśli, powiedział papież, fakt aktywnego przeciwstawiania się ubóstwu, nierówności, brakowi pracy, ziemi i mieszkań, prawom socjalnym i prawom pracowniczym. Pomyśl, że często podstawowe prawa człowieka nie są takie same dla wszystkich. Ludzie drugiej i trzeciej kategorii oraz ludzie uważani za marnotrawstwo jakby. Nie, on mówi, nie. Muszą być takie same prawa dla wszystkich, a w niektórych miejscach obrona godności ludzi może oznaczać pójście do więzienia, nawet bez procesu, lub może oznaczać pomówienia. Ojciec Święty wyjaśnia, każdy człowiek ma prawo do pełnego rozwoju i jego podstawowego prawa. Nie można odmówić w tej sytuacji tego w żadnym kraju. Stąd wezwanie, módlmy się za tych, którzy ryzykują życiem. I tu uwaga, walcząc o prawa podstawowe w dyktaturach, w reżimach autorytarnych, a nawet w kryzysach demokracji, które mamy dzisiaj, aby zobaczyli, że ich ofiary i ich praca przyniosą obfite owoce. Więc wydaje mi się, bo to papież wypowiedział bardzo niedawno, że to jest niezwykle istotny element odniesienia się papieża do tej sytuacji, którą mamy w tej chwili. To jest to, proszę Państwa, o czym my mówimy. Także jest to rzeczywiście sytuacja no, taka, którą papież rozumie i chce nam przekazywać, że żyjąc w tej sytuacji, w której w tej chwili mamy, w różnych państwach, gdziekolwiek jesteśmy na świecie i w Polsce też, dzieje się to, o czym mówi papież. Ludzi pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej kategorii, gdzie zabrania się nam pracować, prowadzić biznesów, nakłada się pewne nakazy, zakazy i tak dalej, gdzie podstawowe prawa człowieka jakby są też łamane, prawda? Proszę Państwa, warto o tym mówić. Mówię o tym pierwszy raz, dlatego że są to słowa, które odzwierciedlają ogólnie sytuację, w której my w tej chwili się znajdujemy.
Przechodzimy do następnego tematu, bardzo interesującego, proszę Państwa, niezwykle interesującego, o turystyce szczepionkowej Niemiec w Niemczech, która się odbywa. Proszę sobie wyobrazić, że Niemcy latają do Moskwy, aby się zaszczepić Sputnikiem V czy Sputnikiem pięć, tą słynną rosyjską szczepionką. Proszę Państwa, nie wszyscy, nie wszyscy chcą czekać miesiącami w kolejce do szczepienia przeciwko U zero siedem kropka jeden. Nie, proszę sobie zapamiętać, to jest symbol tego, co się teraz dzieje, U zero siedem kropka jeden, symbol szpitalny tej jednostki chorobowej. Pierwsi niemieccy turyści jeżdżą już po szczepionkę do Rosji, proszę Państwa. Kierownik biura podróży z około, opowiada w ogóle o tej całej sytuacji, że z około pięćdziesięcioma innymi Niemcami pierwsza grupa udała się do, do Rosji na wycieczkę. Przypuszczam, że chodzi o Moskwę, aby zaszczepić się Sputnikiem. Rosyjska szczepionka na to, co się w tej chwili dzieje, jakby jest w tej chwili podawana Niemcom, dlatego, że oni się nie mogą doczekać tych szczepień w Niemiec, w Niemczech. I ten Niemiec o tym opowiada, że się nie może doczekać i prawdopodobnie do końca roku się nie doczeka. Kierownik biura mówi, że to już jest druga grupa, która jedzie po, po zastrzyk do Rosji. Wysyła to norweskie biuro podróży, World Visitor, a do września chcemy sięgnąć jakby do pięćdziesięciu osób tygodniowo z Niemiec, będą ich wysyłać do Moskwy, mówi kierownik oddziału w Monachium. Proszę Państwa, dla, dla Rosji, która sprzedaje szczepionkę na całym świecie, takie wiadomości są mile widziane. Niemcy, którzy uciekają do Rosji w związku z, roz, z rozpaczliwym, jak podają, z rozpaczliwym chaosem szczepień w ich ojczyźnie. Także dlatego zainteresowanie rosyjskich mediów grupą niemieckich turystów jest bardzo duże. Ale za chwilę przechodzimy do sedna, proszę Państwa. I to jest sedno informacji. Turyści nie muszą nawet jechać do szpitala. Jak oni już tam do tej Moskwy przylecą, to oni się nie udają do szpitala, dlatego że szczepionkę dostają w hotelu, ale wycieczka nie jest tania.
Kierownik biura z Berlina powiedział, że szczepionka kosztuje sto pięćdziesiąt dolarów, natomiast pobyt jakby ten tygodniowy w Moskwie tysiąc euro, a trzy tygodnie później trzeba wziąć drugą dawkę. W związku z tym dlatego niektórzy turyści spędzają cały, cały ten okres w Rosji, ale wtedy to jest inna cena. Około tysiąca euro, euro za tydzień do tysiąca pięciuset, czyli trzeba liczyć około trzech tysięcy euro plus sto, po sto pięćdziesiąt za każdą szczepionkę, to no, grubo ponad trzy tysiące euro. No taka jest prawda. Także proszę Państwa, tak, taki biznes, kto by to w ogóle pomyślał, że Niemcy będą jeździć w ogóle szczepić się do, do Rosji, do Moskwy, prawda? A jeżdżą, jeżdżą. W związku z tym i się boją, no bo jest napakowana ta sytuacja tak informacjami, gdzie gdziekolwiek się włączy, czy radio, czy telewizję, to o tym samym mówią. I to, proszę Państwa, działa na, na umysł, na wyobraźnię ludzi, co niektórych o słabym, jak że tak powiem, no, yy, słabej psychice, że po prostu ludzie zaczynają się bać. I to jest, proszę Państwa, rzeczywiście istotny problem. Proszę Państwa, Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone, senator Rand Paul, republikanin, powiedział, że nie, generalnie chodzi o maseczki. Proszę posłuchać, co się dzieje, chodzi, jeżeli chodzi o urzędników federalnych, chodzi o noszenie maseczek w miejscach publicznych. Jakby sama ta sytuacja, że im się każe tym ludziom, to Rand Paul twierdzi, że to zniechęca ludzi do szczepień, jeśli się nakazuje ludziom to nosić. On twierdzi, że w pełni zaszczepione osoby nie muszą nosić masek w miejscach publicznych. Tak twierdzi Rand Paul, opisując to jako teatr, w cudzysłowie, że to jest teatr. Paul powiedział, że zaszkodzi to próbom intodumowa- <laughs> zaszczepiania ludzi, zaszczepiania. I jakby jeśli jest opinia, jeśli opinia publiczna w to nie wierzy, że zastrzyk ma wpływ na ograniczenie rozprzestrzeniania się wirusa, no to gdzie tutaj maski dla tych, którzy już mieli, albo generalnie, że jest to jakiś problem w ogóle logiczny, który się zaczyna, zaczyna funkcjonować w społeczeństwach i te problemy logiczne, zderzenie tych problemów powoduje, że ci ludzie y, po prostu zaczynają tracić wiarę w to, czy to pomaga bardziej, czy to. Chcą się decydować i tutaj Następuje konflikt interesów, proszę Państwa. E, tutaj była sytuacja taka, że Ron Paul, Ron Paul mówiąc o tym, miał na myśli internetowe spotkanie światowych przywódców, na którym ze wszystkich prezydentów i przywódców y, świata tylko, <laughs> tylko Joe Biden był jedynym urzędnikiem noszącym maskę, prawda? Więc y, dziwne to jest, prawda? Więc y, ludzie, którzy to oglądają, no wiedzą, że coś tu jest nie tak, no bądźmy konsekwentni. Powiedział im, że, że wszyscy no, powinni nosić maski N dziewięćdziesiąt pięć, to są bardzo takie porządne, aby wejść do Białego Domu, mimo że wszyscy zostali zaszczepieni, prawda? Ci urzędnicy są poszczepieni, a mają zakładać te maski, jak wchodzą do Białego Domu. Więc za tym nie stoi żadna nauka, jak on mówi dalej, Ron Paul, to podsycanie strachu, ale ma również szkodliwy wpływ, ponieważ zniechęca ludzi do szczepienia, ponieważ mówią, że jeśli ta szczepionka nic nie, nie znaczy, wydaje się, że nie ma żadnych ochronnych korzyści w takiej sytuacji, jeżeli każemy zakładać jeszcze te maski. Także to jest dosyć ciekawy wywód, bo to jest wywód już jakby polityczny. On znajduje się w przestrzeni politycznej Stanów Zjednoczonych. To jest to, co zostało wypowiedziane po prostu i to w tej przestrzeni jest. I to, i to funkcjonuje, powiedział polityk i o tym się zaczyna mówić, prawda? Jest, są to rzeczy e, aktualne na czasie. Tak jak to, co powiedział papież, tak jak to, co się dzieje z turystyką do, do Moskwy i to, co powiedział Ron Paul. Proszę Państwa, Sąd Najwyższy został poproszony o zajęcie się kwestią, czy rząd federalny Stanów Zjednoczonych może przeszukiwać smartfony i laptopy podróżnych na granicy U S A bez nakazu lub podejrzenia popełnienia przestępstwa. Tak o po prostu zaczynają przeszukiwać dane. Liczba y, wyszukiwań urządzeń elektronicznych na granicy, przeszukiwań znacznie wzrosła od dwa tysiące szesnastego roku. Znacznie do teraz, a zaczyna to być pewien problem. Według danych American Civil Liberty Union e, i, i innych jeszcze agencji, e, no w imieniu tych te agencje złożyły trzystusiedemdziesięciosiedmiostronicową skargę, jakby pozew, pozew przeciwko rządowi. Rząd twierdzi, że przeszukiwania są potrzebne, aby chronić ojczyznę Stany Zjednoczone. Tak twierdzi rząd.
Wzrost liczby wyszukiwań urządzeń elektronicznych jest napędzany misją polegającą na ochronie narodu amerykańskiego, tak twierdzi rząd, i egzekwowania prawa narodowego w erze cyfrowej, podał rząd we wcześniejszym już oświadczeniu. Przeszukania urządzeń elektronicznych dostarczają dowodów pomocnych w zwalczaniu działalności terrorystycznej, różnego rodzaju pornografii, naruszeń kontroli eksportu, naruszeń praw, praw, praw własności intelektualnych i oszustw wizowych, czytamy w oświadczeniu. I ten urzędnik dalej, John Wagner na, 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 nazywa się, powiedział, że wyszukiwanie urządzeń elektronicznych jest w niektórych przypadkach, przeszukiwanie jakby tych urządzeń jest w niektórych przypadkach integralną częścią określenia intencji osoby, po co dana osoba w ogóle wjeżdża do Stanów Zjednoczonych. Czyli mało im informacji, które podaje się w, informa- w tych wszystkich formularzach wizowych i tak dalej, to jeszcze trzeba przeszukiwać urządzenia elektroniczne. No to zaczyna być problem, proszę Państwa, bo to, to jest z każdej strony coś się dzieje i ta kontrola jest tak po prostu napędzana, że to jest, to są rzeczy no niesłychane. Jesteśmy teraz w tym miejscu, gdzie jesteśmy, ale co będzie za dwa miesiące albo za pół roku, proszę Państwa? Nie wiadomo, co będzie, co się stanie, prawda? Chcę Państwu podać kolejną bardzo ciekawą informację, która zaskoczyła mnie szczególnie dlatego, że ta końcówka, którą Państwu przeczytam, chodzi o Chiny, była dla mnie no, totalnie przerażająca, absolutnie. Zaaresztowano czterech lekarzy w Chinach za nielegalne pozyskiwanie narządów właśnie od, od ludzi. Ale w tym przypadku chodziło o osobę martwą. Jakby bez wiedzy, że ktoś po prostu gdzieś zabiera i, i jak już jest osoba martwa i kradnie te, te narządy, sprawa jakby karna dotyczyła nieautoryzowanej operacji pobierania narządów przeprowadzonej w nielicencjonowanej karetce w Chinach. To rzuca nowe światło na, światło na nieustające wysiłki Pekinu mające na celu ukrycie sankcjonowanej przez państwo polityki pobierania narządów od więźniów sumienia, czyli więźniów politycznych, czyli żywych osób.
Czytamy dalej. W lipcu właśnie ubiegłego roku czterech lekarzy ze wschodnich Chin zostało skazanych na od dwunastu do dwudziestu ośmiu miesięcy więzienia po tym, jak zostali uznani za winnych nielegalnego pobrania wątroby i dwóch nerek pacjentki ze szpitala Li, Li Peng po jej śmierci. Ale według mediów chińskich, jakby państwowych, wątroba Li trafiła do szpitala wojskowego w stolicy Chin, Pekinie, a jej nerki trafiły do szpitala w sąsiednim Tianjin, Tianjin na przeszczep. I teraz oba szpitale zostały zidentyfikowane przez organizację non-profit z siedzibą w U S A jako podejrzane ośrodki przymusowego, przymusowego pobierania narządów od żyjących więźniów politycznych. No coś, proszę Państwa, niebywałego. Ten temat wiąże się z tym, o czym mówił papież, co Państwu czytałem na początku, że to są ludzie pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej i nie wiadomo jeszcze jakiej kategorii. Więc yy, yy, po prostu to, co się dzieje, to są rzeczy no, no niesłychane, proszę Państwa. Świat się zmienia jakoś w jakimś dziwnym kierunku idzie. Tak jak powiedział w ostatnim wywiadzie z panem Arturem Kalbarczykiem, proszę Państwa, proszę sobie ten wywiad wysłuchać, szczególnie jego końcówkę. Zadałem panu Kalbarczykowi takie ogólne pytanie i powiem Państwu, jeżeli nie macie czasu, to wysłuchajcie gdzieś od siedmiu minuty do końca, jak już jest, czy osiem minut do końca. Proszę sobie ten wywiad wysłuchać. Te osiem końcowych minut ostatniego wywiadu z panem Kalbarczykiem, co on powiedział. I on powiedział coś bardzo ważnego. Przyznam się Państwu, że ze smutkiem to chcę Państwu powtórzyć oględnie, ale proszę jego wysłuchać, jak on to mówi, że niektóre państwa, niektórzy ludzie, którzy mieszkają w niektórych państwach i je wymienia, on mówi to bardziej szczegółowo, te społeczeństwa są już, proszę Państwa, niereformowalne. Niereformowalne. I to są społeczeństwa, które to są ludzie, którzy myślą, że tak ma wyglądać życie. Nie? Proszę sobie wysłuchać tego wywiadu. Proszę Państwa, osiem ostatnich minut i to jest pewna kwintesencja dzisiejszego czasu.
Nie chcę zagłębiać się w to, bo to są bardzo rzeczy bardzo trudne. Nie chciałbym w tej chwili o tym mówić. Proszę Państwa, chcę Państwu powiedzieć jeszcze, jeszcze jedna informacja, może troszkę więcej. Jeśli się Państwu materiał podoba, to bardzo proszę łapkę w górę. To bardzo ważne rzeczy dla mnie są dwie łapki dla Państwa. Serdecznie dziękuję za, za ten support i wsparcie mnie, tego co robię, bo to są, to są rzeczy niezwykle istotne. Także to są, to, ta łapka w górę jest istotniejsza chyba od, od subskrypcji, dlatego że to pozycjonuje w odpowiedni sposób na tą moją pracę na YouTubie. Zresztą dostaję informacje o YouTube, od YouTube'a przeważnie kilka razy w ciągu doby. Wiem, co się mniej więcej dzieje. Takie informacje przychodzą. Proszę Państwa, teraz kolejna sprawa polityczna. Może wydać się to śmieszne, bo to może śmierdzący temat, a może i nieśmierdzący, ale pomówimy o śmieciach. Dlaczego, dlaczego śmiecie idą do góry? Teraz była kolejna podwyżka. Proszę Państwa, nawet o sto trzydzieści pięć procent. To nas, to zaczyna być taki wydatek potężny śmiecie, bo generalnie śmiecie od, od wielu lat, od wielu, od dziesiątków lat była sprawą polityczną śmiecie, ale nie taką, jaką jest w tej chwili. To są, proszę Państwa, zasoby Unii Europejskiej. Proszę Państwa, chodzi o plastiki i o inne rzeczy, które mamy przetwarzać. Pamiętacie Państwo audycję o zasobach Unii Europejskiej? Właśnie o recycling, o y, przetwarzanie śmieci, plastików. O to toczy się wojna, bo tu będą ogromne kary nakładane, jeśli ta ilość plastików nie zostanie w odpowiedni przy-, sposób przerobiona. Polska będzie płacić ciężkie miliardy, ciężkie. I w związku z tym te śmieci stają się w tej chwili sprawą y, bardzo gorącą politycznie. Stąd te podwyżki, bo jeśli oni mają to wszystko po prostu przerabiać, to tam są potężne inwestycje potrzebne. Potężne, stąd te opłaty. I teraz były opłaty właśnie. W niektórych gminach podnieśli sto trzydzieści pięć procent. To są, to są olbrzymie opłaty. To nie, niedługo będzie więcej jak za wodę, już jest więcej jak za wodę, więcej jak za kanalizację i zaczyna być poważny problem. Ludzie zaczynają być zmuszani do tego, aby segregować i to bardzo dokładnie, zmniejszać objętość, bo Państwo muszą wiedzieć, że na śmieciach zarabia się też na objętości.
Śmieciarka, której jeździ, ubija. Więc jeśli panio, państwo ubiją, będzie ich mniej, prawda? Ale muszą być butelki wszystkie podkręcane albo pocięte czy coś. No. Niestety, świat teraz, oglądałem takie filmy, gdzie są rzeki, gdzie ludzie wyrzucają w, w miastach, w których mieszkają, śmiecie do, do rzeki, no, no, która płynie przez miasto. No. No sobie trudno wyobrazić, może to jest jakiś sposób, żeby zmusić ludzi, żeby zmusić po prostu ich do tego, żeby, żeby szanowali miejsce, w którym po prostu, w którym żyjemy. Ostatnio oglądałem film, powiem, <laughs> przyznam się Państwu, yy, chciałbym wam puścić, ale na, natychmiast by to było, po prostu chodziło o ulicę, gdzie jakiś samochód się zatrzymał yy, przed jakimś innym samochodem, który akurat miał włączoną kamerę. I ktoś tam wywalał śmieci z tego samochodu, który stał przed, na ulicę po prostu. Ten kierowca się wkurzył, był jakimś takim, nie wiem, karateką czy judokiem i takie manto spuścił, bo tam reszta tych chłopaków młodych wyleciała z tego pierwszego samochodu. No, y, sytuacja skończyła się tak, że oni leżeli już na ulicy wszyscy, a t-, bo ten jeden ich załatwił i wziął ten kosz na śmieci i wsypał im po prostu, tam gdzieś nieopodal był kosz, po prostu wsypał im do samochodu, nie? I odjechał. E, to, to są też metody drastyczne, oczywiście za to można iść do więzienia, ale y, ludzie nie szanują miejsca i nie szanują innych ludzi. Także to jest potrzebna pewna świadomość. I proszę Państwa, i to są rzeczy bardzo istotne. No, także cóż, yy, dzieją się kolejne sprawy. Tutaj mam bardzo ciekawe materiały na jutro. Będę próbował coś Państwu ciekawego przedstawić jutro. Natomiast yy, za dzisiaj serdecznie Państwu dziękuję. Pozdrawiam wszystkich. Ten widok Moskwy mi się bardzo yy, spodobał, bo to są no, naprawdę kolorowe, piękne widoki i ta tęcza. Natomiast nikogo absolutnie nie namawiam, żebyście Państwo czasami nie pomyśleli, że namawiam kogoś na wycieczkę do Moskwy, żeby się zaszczepił. Ja tylko podaję to, że Niemcy, Niemcy wpadli na taki genialny pomysł, mają tyle kasy i po prostu niech, niech oni sobie jeżdżą. Ja tylko z racji tego, że tutaj jestem, chciałem Państwu o tym powiedzieć. Także dziękuję serdecznie, pozdrawiam i do jutra do godziny dziewiętnastej. Kłaniam się, dobranoc.